Cześć wszystkim. Słuchajcie, jedziemy na to pole, na którym na ostatnim filmiku mieliście studnię. Na przedostatnim, czy tam jednym z przedostatnich filmików mieliście uprawę. No i przyjechaliśmy zobaczyć, co tu się dzieje w tym bałaganie sadzone, <laughs> jak to ktoś tam skomentował. Zobaczymy, co tutaj się dzieje, nie? Już widzę, że jest problem, ale to za chwilkę wam powiem jaki. Cześć wszystkim. Słuchajcie, jedziemy na to pole, na którym na ostatnim filmiku mieliście studnię. Na przedostatnim, czy tam jednym z przedostatnich filmików mieliście uprawę. No i przyjechaliśmy zobaczyć, co tu się dzieje w tym bałaganie sadzone, <laughs> jak to ktoś tam skomentował. Zobaczymy, co tutaj się dzieje, nie? Już widzę, że jest problem, ale to za chwilkę wam powiem jaki. No i widzicie, to jest ten bałagan, który to było sadzone. Jak widać, wsadziliśmy. I teraz tak, jaki problem mówiłem wam przed chwilą? Taki problem, że niektóre drzewka się przechylają z tego powodu, że tu po prostu przez 3 ostatnie doby spadło około 80 litrów deszczu. Także tu jest po prostu bagno w tym momencie, ale to dobrze, bo drzewka sadzone późno, więc po prostu potrzebują wody. My co prawda, bo one były sadzone, słuchajcie, nie w ten poniedziałek, który był w tym tygodniu, tylko w poprzedni. I przed deszczami tutaj też było wylane, no mauzerami laliśmy, grubo tutaj było podlane, więc wody im na pewno nie brakuje. One były sadzone już z delikatnymi przyrostami, więc no należało ich tu mocno zlać wodą. Tak jak widać, gdzieś tam coś zielonego już się pojawia. Świeży przyrost. Nie będę wchodził, słuchajcie, bo naprawdę tu jest mokro. No i tak to mniej więcej wygląda. Słuchajcie, na tej części, bo tam wiele osób mi pisało komentarze, że nic z tego nie będzie, że sadzarką się tego nie da wsadzić. Zaraz wam powiem, od tej strony 5 rządków to jest sad po sadzie. Co prawda sad był tu wyrwany 2 lata temu i to sobie stało puste. I pojawiła się okazja, po prostu doszła ta druga działeczka. Tu jest w sumie 50, no pół hektara z groszami, nie? I co? I no tutaj był ten bałagan, to było nieorane, to było robione po prostu głęboszem i broną aktywną. No i tak jak widzicie, na jednej, na drugiej części zielone wychodzi tak samo, więc drzewka się przyjmują powoli. Wiadomo, za chwilę trzeba będzie to wlecieć, przeciąć, mocno to ściąć, ale ogólnie jest w porządku. Także słuchajcie, to Nie jest tak, że nieuprawionej się nie da wsadzić. Owszem, chłopaki mówili, że tam w jednym miejscu im sadzarka wyskoczyła, ale poradzili sobie z problemem. No i udało się, no stoi to. Mnie przy sadzeniu nie było, no bo tak wyszło, że mnie nie było, dlatego nie mogłem wam tu nic nagrać z tego. No ale sami widzicie, że to było sadzone sadzarką. Znacie się na pewno na tym, jak wygląda po sadzarce, więc widzicie, że tu nie ma ściemy, tylko to jest po prostu po sadzarce. Owszem, te pierwsze 2-3 sztuki na uwrociach, no to dosadzaliśmy już na łopatę. Zresztą ja wam tutaj na koniec jakieś tam dogram urywki z tego, bo coś tam gdzieś tam wskoczyło w aparat. Także tak to wygląda. No i co? Konstrukcja teraz. Montowanie tego wszystkiego. Studnia już jest, więc zostanie nam po prostu poprowadzić magistralę. Na jednej magistrali będzie nawadnianie i nadkoronówka. Także to też na pewno gdzieś tam będzie nagrane. No i tyle. No i kwaterka stoi. Żadna nowość. Red Jonaprince Select. Wiem, że może niepopularna odmiana, ale mi to fajnie wychodzi. Jak nie ma przymrozków, to regularne plonowanie, plony duże. Zbyt mam na tą odmianę, więc sadzę po prostu to, co mi pasuje i tyle, nie? Także tak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o tą działkę, o której tam no kontrowersyjny <laughs> temat był, bo mówię, no ta połowa, większa połowa tej działki nie była orana nigdy. I na tamtej połowie, tak jak wam wspominałem, to jest dziewicza działka, tu nigdy nie było sadu. No zobaczymy, porównamy sobie tą część, co jest sad po sadzie i tą część, na której sadu nie było. Zobaczymy, jaka będzie, czy będzie w ogóle różnica. Także tyle, jeżeli chodzi o temat tych drzewek. Tak jak mówię, nagramy coś z uzbrajania konstrukcji. No i na koniec takie pytanie do Was, bo słupy co prawda mam, natomiast reszty elementów do konstrukcji będę szukał, bo jeszcze nic nie kupiłem, także jak ktoś ma namiary na bambusy w dobrej cenie, drut w dobrej cenie, no i resztę, co tam jest potrzebne, to... A, kotwy mam, także mam kotwy i mam słupy. A resztę to jak macie gdzieś w dobrych pieniądzach, to jeżeli macie ochotę, to podrzućcie jakiś namiar. No i tyle. Także tyle, jeżeli chodzi o Temat sadzenia. Sadziliśmy jeszcze co prawda na dwóch innych działkach. W sumie sadziliśmy tutaj, zaraz wam powiem, no około hektara sadziliśmy w tym roku. Z tym, że tam po prostu jest też świeża ziemia. Tam kiedyś były wiśnie z 10, może z 15 lat temu. I od tamtej pory upraw sadowniczych nie było. Ziemia była uprawiana regularnie, więc tam po prostu no, formalność było sadzenie, nie? Także tak to wygląda. Także prośba do Was, jeżeli macie namiar na jakieś elementy do konstrukcji w dobrych cenach, to bardzo chętnie przyjmę taki namiar. Także słuchajcie, tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Teraz może troszkę częściej te filmy będą, bo stwierdziłem, że po prostu nagrywamy hurtem. Ja nie mam czasu tego montować, ale jak się gdzieś tam chwila znajdzie, to montuję. Pozbieram, bo trochę tego materiału się nazbierało. Zbieram to do kupy i po prostu postaram się Wam to planować te emisje tych nagrań. Ja sobie na przykład w jeden dzień wrzucę 3-4 filmy zaplanowane na jakieś tam kolejne dni i tak to mniej więcej będzie wyglądać. Także słuchajcie, nie przedłużam. Tyle z mojej strony. Miłej nie niedzieli, <laughs> to w niedzielę nagrywam, a to będziecie oglądać pewnie w środę albo w jakiś inny kolejny dzień. W każdym razie miłego dnia, jaki by on nie był. Pozdrawiam wszystkich. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, hej.